Jeśli ten tytuł przykuł twoją uwagę, to znaczy, że coś w nim wciąż cię przyciąga. Pamiętasz jego spojrzenie, pewne siebie, gdy postanowił się odsunąć. Myślał, że pokazuje siłę, ale w rzeczywistości oddawał się własnemu milczeniu. Od tamtego dnia czujesz ciężar w piersi, brak, który wydaje się nie mieć końca. Zastanawiasz się, czy on jeszcze coś czuje. Wątpliwość odbija się echem w twoim umyśle. Co się stało? Co mogłeś zrobić inaczej? Prawda jest taka, że on był uwięziony w swoim własnym strachu. Strachu przed otwarciem się, przed odsłonięciem się. Siła, którą próbował zademonstrować, tylko ukrywała kruchość, z którą nie potrafił sobie poradzić. Ciężar jego nieobecności zamienił się w bezsenność, w myśli, które nie dają spokoju. Widzisz siebie powtarzającego rozmowy, które nigdy się nie odbyły. Jego milczenie staje się raną. Za każdym razem, gdy słyszysz jego imię, twoje serce przyspiesza, a ucisk w piersi staje się nie do zniesienia. Ta energia to nie szaleństwo, to niewidzialne więzy, które wciąż cię przytrzymują. Ból, który odczuwasz, nie jest oznaką słabości, jest dowodem, że naprawdę kochałeś. Co on nie zauważył, to że jego nieobecność nie wymazała tego, co zostało zbudowane. Ta wiadomość nie pojawia się z prośbą, abyś do niego wracał w pośpiechu. Przychodzi, aby oświetlić to, co wciąż jest ukryte w tobie. Ten ciężar nie prosi, aby on wrócił, ale abyś ty wrócił do samego siebie. Czas odzyskać energię, która została uwięziona podczas pożegnania i przynieść ją z powrotem do swojego serca. Jego milczenie nie definiuje twojej wartości. Zasługujesz na to, by być widzianym, kochanym i szanowanym. Jeśli to z tobą rezonuje, to nie jest przypadek. To znak. Wszechświat pokazuje ci, że istnieje życie poza pustką, którą on zostawił. Istnieją ścieżki, gdzie twoja miłość nie musi błagać o uznanie. Pierwszym krokiem jest przestanie obwiniania się za to, że kochałeś. Tamten uśmiech, który on prezentował, nie definiuje twojej historii. Jesteś czymś więcej niż cieniem miłości, która przeminęła. Jeśli ta wiadomość dotarła do twojego serca, nie zatrzymuj jej dla siebie. Podziel się nią z kimś, kto również potrzebuje tego znaku dziś. Weź głęboki oddech i zabierz ze sobą pewność, że przed tobą przyszłość pełna możliwości. Jeśli nadal czujesz ciężar jego nieobecności, to czas, aby uznać, że jest to część procesu. Ból może być intensywny, ale jest także okazją do zrozumienia, co jest w tobie. To, co czujesz, to nie tylko brak jego osoby, ale brak samej siebie w tym związku. Widujesz się przeglądając stare zdjęcia, wspominając chwile, które zdawały się wieczne. Ale prawda jest taka, że ta więź nie zniknęła całkowicie. Miłość, którą żyliście, pozostawiła ślady. A te ślady są twoje. Są one częścią tego, kim jesteś, twojej historii i nie mogą zostać wymazane. Kiedy budzisz się w środku nocy z przyspieszonym sercem, Pamiętaj, że jest to znak, że coś musi zostać przepracowane w tobie. Nie chodzi o niego, lecz o to, jak się czujesz w stosunku do samej siebie. Co twoja dusza próbuje ci przekazać? Jaka wiadomość kryje się za tym uciskiem w piersi? Za każdym razem, gdy o nim pamiętasz, masz szansę ponownie odnaleźć siebie. Czego nauczyłaś się z tego doświadczenia? Trzeba spojrzeć na to, co nie działało, ale także na to, co działało. Byłaś silna, kochałaś. I to nie jest coś, co należy zdewaluować. Jego milczenie może być ogłuszające, ale nie może uciszyć twojego głosu. Masz prawo wyrazić siebie, powiedzieć, co czujesz. Ten brak komunikacji jest raną, ale jest także zaproszeniem do słuchania samej siebie. Czego naprawdę chcesz? Jakie są twoje pragnienia, twoje potrzeby? Łatwo jest zgubić się w pytaniach o niego, ale co z tobą? Czego teraz potrzebujesz? Życie daje ci nową szansę, aby spojrzeć do wewnątrz, aby się na nowo odkryć. Ta podróż może być trudna, ale jest niezbędna. Pierwszym krokiem jest zaakceptowanie, że zasługujesz na więcej niż cisza i niepewność. Jeżeli czujesz, że on już nie jest obecny, nie umniejsza to miłości, którą czułaś. Miłość nie zanika, ona się przekształca, a teraz ty także musisz się przekształcić. Czego pragniesz na przyszłość? Jak wyglądałaby miłość, która cię szanuje, która widzi cię taką, jaka jesteś naprawdę? Poczuj tę energię, która wciąż cię do niego przyciąga. Uznaj ją, ale nie pozwól jej kontrolować swojego życia. Ten węzeł można rozluźnić. Możesz wybrać uwolnienie tej energii i skierować ją ku sobie. Masz moc, aby zmienić tę narrację, aby napisać nowy rozdział. Spojrzyj na swoje odbicie i zobacz silną kobietę, którą jesteś. Twoja wartość nie zależy od niego. Twoja wartość jest wrodzona i to jest prawda, którą musisz pamiętać każdego dnia. Samotność może być przerażająca, ale to także przestrzeń do wzrostu. Jeżeli dalej łapiesz się na tym, że śnisz na jawie o tym, co mogło być, zrozum, że to część procesu gojenia się. Marzenie jest naturalne, ale trzeba sprowadzić te marzenia do rzeczywistości. Co możesz zrobić dzisiaj, aby poczuć się bardziej żywa, bardziej połączona ze sobą? Znajdź zajęcia, które przynoszą ci radość. Odkryj na nowo zainteresowania, które porzuciłaś. Zanurz się w czymś, co sprawia, że czujesz się dobrze. Ta energia, która kiedyś należała do niego, może być skierowana na ciebie. Kiedy poświęcasz się sobie, ból zaczyna się rozpraszać. Może jeszcze nie wiesz, jak zrobić ten pierwszy krok. To normalne, nie spiesz się. Każdy ma swój własny czas na regenerację. Ważne jest, abyś była gotowa spojrzeć do wewnątrz. Zapytaj siebie, czego potrzebuję, aby znów poczuć się pełną. Jeśli czujesz potrzebę rozmowy z kimś, szukaj wsparcia. Przyjaciół, rodziny lub nawet profesjonalisty. Rozmowa o tym, co czujesz, może być wyzwalająca.
Nie przechowuj tego bólu tylko dla siebie. Podzielenie się swoją historią może przynieść nowe perspektywy. Pamiętaj, że nie jesteś sama. Wiele kobiet przechodzi przez podobne doświadczenia. Jest w tym zbiorowa siła. Dzieląc się, możesz znaleźć pocieszenie w połączeniu z innymi osobami, które rozumieją, przez co przechodzisz. Życie, mimo pustki, którą teraz czujesz, ma wiele do zaoferowania. Mogą pojawić się nowe związki, mogą zawiązać się nowe przyjaźnie. Każdy dzień to nowa okazja, by otworzyć się na to, co wszechświat ma dla ciebie przygotowane. Jeśli zastanawiasz się, co on czuje, spróbuj skupić się na tym, co ty czujesz. Jak teraz czujesz się wobec siebie? Czas odzyskać swoje poczucie własnej wartości, przypomnieć sobie, że zasługujesz na miłość i szacunek. Nie musisz czekać na jego potwierdzenie tego. Ból może wydawać się nie do zniesienia, ale jesteś silniejsza niż myślisz. I tę siłę można skierować na własną transformację. Każdy krok, który zrobisz w kierunku samej siebie, jest krokiem ku wolności. A kiedy w końcu pozwolisz sobie być sobą, wolna od jego cienia, życie otworzy się przed tobą w zaskakujący sposób. To jest twój moment. Wszechświat czeka, aż ponownie połączysz się ze swoją istotą. Jeśli ta wiadomość z tobą rezonuje, potraktuj to jako wezwanie. Nie ignoruj tego. To czas, aby dać głos temu, co czujesz i czego naprawdę pragniesz. Zasługujesz na miłość, która sprawi, że rozkwitniesz, a ta miłość zaczyna się od ciebie samej. Podziel się tym z kimś, kto też potrzebuje to usłyszeć. Nie trzymaj tej wiadomości tylko dla siebie. Twoja historia może być znakiem nadziei dla innej kobiety, która również szuka odpowiedzi. Weź głęboki oddech i zabierz to poczucie pewności ze sobą. Czeka na ciebie przyszłość pełna możliwości. Jeśli jesteś tutaj, to dlatego, że czujesz, iż w tobie jest jeszcze coś do odkrycia. Ból, który nosisz, nie jest ciężarem do ignorowania. To znak, że twoja podróż wciąż trwa. Każda myśl o nim jest okazją do spojrzenia na siebie i zrozumienia, czego naprawdę potrzebujesz. Naturalne jest pragnienie odpowiedzi na to, co się między wami wydarzyło. Złapiesz się na odtwarzaniu chwil, próbując rozszyfrować, co było między wierszami. Ale co, jeśli ten czas lepiej spędzić na połączeniu się z tym, czego pragniesz teraz? Czego potrzebujesz, aby iść naprzód? To pytanie zasługuje na większą uwagę. Samotność może być trudnym towarzyszem, ale może się także przemienić w przestrzeń do refleksji. Kiedy pozwalasz sobie być sam na sam ze swoimi myślami, możesz zacząć rozumieć, co wymaga uzdrowienia. Spójrz na siebie z współczuciem. To, co czujesz, jest autentyczne i zasługuje na wysłuchanie. Jeśli nadal go brakuje, uznaj to jako część procesu uzdrawiania. Nie obwiniaj się za tęsknotę. Ta tęsknota jest wspomnieniem tego, co kochałaś, i to nie jest błąd. Każda emocja, która się pojawia, jest warstwą tego, kim jesteś. Ważne jest, aby przyjmować te emocje, Nie jako słabości, ale jako część kobiety, która się odbudowuje. Czasem umysł próbuje rozumować ból. Możesz znaleźć się myśląc, że powinnaś postąpić inaczej, że gdybyś zrobiła coś inaczej, rezultat byłby inny. Ale to jest błędne koło. Co naprawdę się liczy, to co teraz zrobisz z tym, co czujesz. Jak możesz wykorzystać to doświadczenie, aby się wzmocnić? Zacznij patrzeć w przyszłość. Czego pragniesz? Zrób listę, jeśli to konieczne. Czego chciałabyś doświadczyć? Jakie są twoje marzenia, które zostały odłożone na bok? Nadszedł czas, aby je odzyskać i pozwolić sobie przeżyć. Być może zapomniałaś, co cię uszczęśliwia. Może warto na nowo odkryć hobby, które porzuciłaś z powodu związku. Sztuka, muzyka, czytanie lub aktywność fizyczna mogą być ścieżkami do ponownego połączenia się z samą sobą. Te zajęcia nie tylko zajmują umysł, ale także pomagają uwolnić zastałą energię. Kiedy poświęcasz się temu, co kochasz, ból może wydawać się mniej ciężki. To jest energia, którą musisz skierować. Skupienie powinno być na tobie, nie na nim. I pamiętaj, nie musisz robić wszystkiego naraz. Każdy mały krok się liczy. Świętuj swoje osiągnięcia, nawet te najmniejsze. Jeśli czujesz, że trudno jest stawiać te kroki samodzielnie, poszukaj wsparcia. Rozmowa z przyjaciółmi może być potężnym sposobem na rozpoczęcie otwierania się. Dzielenie się swoimi niepewnościami, wątpliwościami i nadziejami z kimś, komu ufasz, może przynieść ulgę i nowe perspektywy. Rozważ również poszukiwanie pomocy profesjonalnej. Terapeuta może być cennym przewodnikiem w tym procesie. Czasami potrzebujesz kogoś, kto zrozumie głębię twojego bólu i może pomóc znaleźć wyjścia. Nie bój się szukać tego rodzaju wsparcia. To akt odwagi i miłości własnej. W międzyczasie dbaj o siebie. Twórz codzienne rytuały samopielęgnacji. Może to obejmować medytację, spacery na świeżym powietrzu lub po prostu chwilę ciszy. Te małe akty mogą pomóc ci ponownie połączyć się z twoją esencją, twoją wewnętrzną siłą. Co możesz robić codziennie, aby odżywić swoją duszę? Spójrz w lustro i uznaj swoje osiągnięcia. Kobieta, którą jesteś teraz, jest wynikiem wszystkiego, co przeżyłaś. Trudności ukształtowały twoją historię, ale nie definiują, kim jesteś. Jesteś czymś więcej niż doświadczeniami, które przeszłaś. Jesteś sumą swoich zwycięstw, swoich walk i swojej zdolności do kochania. Kiedy poczujesz się gotowa, zacznij wyznaczać nowe cele. Co chciałabyś osiągnąć zawodowo? Jakie nowe relacje chcesz pielęgnować? Nie bój się marzyć o wielkich rzeczach. Wszechświat jest otwarty na nowe możliwości i ty również powinieneś być. Pamiętaj, że nie ma jedynej drogi do uzdrowienia.
Każda kobieta ma swój własny czas i to jest całkowicie normalne. Nie porównuj się do innych. Ważne jest to, co ma sens dla ciebie. Szanuj swoje własne tempo i nie śpiesz się. Podróż do samopoznania jest jedną z najważniejszych, jakie możesz podjąć. A jeśli w pewnym momencie poczujesz pokusę, by się cofnąć, by szukać jego aprobaty, pamiętaj o tym, na co zasługujesz. Zasługujesz na miłość, która cię szanuje, która uznaje twoją wartość i nie pozostawia cię w wątpliwościach. Jesteś godna związku, który sprawi, że zakwitniesz, a nie więdniesz pod cieniem milczenia. Każdego dnia masz możliwość zbliżyć się do kobiety, którą pragniesz być. Przyszłość to puste miejsce, a ty jesteś autorką swojej historii. Co pragniesz teraz napisać? Kiedy pozwalasz sobie marzyć, życie zaczyna się otwierać. Te nowe wizje, które masz dla siebie, są tym, co naprawdę się liczy. Ból może być surowym nauczycielem, ale może być również katalizatorem niesamowitej transformacji. To jest twój moment, żeby zabłysnąć. Nie lekceważ siły, którą nosisz w sobie. Droga może być wymagająca, ale jesteś w stanie stawić czoła każdej przeszkodzie. Weź głęboki oddech, przyjmij swoje emocje i ruszaj naprzód. Masz wszystko, czego potrzebujesz, aby stworzyć życie, na które zasługujesz. Jeśli ta wiadomość z tobą rezonuje, nie trzymaj jej tylko dla siebie. Podziel się nią z kimś, kto również może potrzebować przypomnienia, że życie trwa dalej, że czeka na nie przyszłość. Twoja historia może być latarnią nadziei dla innej kobiety szukającej odpowiedzi. Zanim wyjdziesz, zrób teraz dwie rzeczy. Weź głęboki oddech i zachowaj to, co dziś dotknęło twojego serca. A jeśli to ma sens, podziel się tą historią z kimś, kto też tego potrzebuje usłyszeć.